To Zbigniew Boniek, brązowy medalista Mistrzostw Świata 1982, legenda Juventusu, którą Gianni Agnelli nazwał Bello di Notte, piękny w nocy. Człowiek, który przeżył tragedię Heysel, gdzie 39 osób zginęło na jego oczach. 2 września 2024 roku Prokuratura do Spraw Przestępczości Zorganizowanej i Korupcji wzywa na przesłuchanie wiceprezydenta UEFA. Zarzut? Działanie na szkodę związku. Kwota ponad 1 000 000 złotych. Grozi do 10 lat więzienia. Ale żeby zrozumieć, jak bohater stał się oskarżonym, trzeba wrócić do roku 1980, do buntu na lotnisku Okęcie, do momentu, w którym wszystko się zaczęło. Koniec listopada 1980 roku. Kadra narodowa Polski pada, nie na boisku, w szatni. Na Okęciu dochodzi do otwartego konfliktu między piłkarzami a władzami federacji. Boniek jest w centrum. Wśród tych, którzy mówią, nie damy się już ustawiać. Dla kibiców to awantura, dla federacji to zamach na porządek. I porządek odpowiada natychmiastowo. Kary, zawieszenia, demonstracja siły. Boniek dostaje stempel. Niepokorny, trudny, kłopotliwy. Ale stempel go nie zatrzymuje. Wraca do Widzewa Łódź. 172 mecze, 50 bramek. Talent, który nie mieści się w protokole, nawet gdy ktoś próbuje go zamknąć. A potem przychodzi 1982 rok, mundial w Hiszpanii. Polska ma coś do udowodnienia i Boniek staje się twarzą tego dowodu. Mecz po meczu, hat-trick przeciwko Belgii, 80 meczów w kadrze, 24 gole. Polska dochodzi do strefy medalowej, brązowy medal, trzecie miejsce na świecie. Ale w środku tego sukcesu czai się coś, co zmieni wszystko. Dwie żółte kartki w całym turnieju. Reguła jest bezlitosna, dwie kartki i wypadasz z następnego meczu. Półfinał z Włochami, największy mecz mundialu. I on nie może wyjść na boisko. Polska przegrywa 0-2, bez Bońka. To pytanie zostanie na zawsze. Co by było, gdyby zagrał? Ale paradoksalnie to właśnie Włosi dają mu wyjście. Juventus kupuje go jeszcze przed końcem mundialu. Kwota? Równowartość 1 800 000 dolarów. Dla piłkarza z Polski to nie jest tylko pieniądz, to paszport do elity. Turyn wita inaczej niż Łódź, tu wszystko ma połysk. Juventus nie prosi o respekt, Juventus go egzekwuje. I właśnie tu Boniek dostaje przydomek, który zmienia wszystko. Gianni Agnelli, właściciel klubu, nazywa go Bello di Notte, piękny w nocy.
To nie komplement dla urody, to etykieta funkcji. W europejskich pucharach, gdy świat patrzy, on rozstrzyga i rozstrzyga. Jedno mistrzostwo Włoch, Puchar zdobywców pucharów 1983-84, a potem największa noc. Finał Pucharu Europy 1985. Ale wielkie noce futbolu mają swoją cenę i ta konkretna noc już czeka. 29 maja 1985 roku, Bruksela, Stadion Heysel, finał Pucharu Europy, Juventus przeciwko Liverpoolowi. To ma być ukoronowanie sezonu, największa noc dla Bońka. Ale stadion zaczyna brzmieć inaczej, nie jak święto, jak alarm. 19:00, godzina przed meczem, coś pęka. Najpierw w porządku organizacyjnym, potem w murach, potem w ludziach. Boniek później wspomina. Kilka minut po 19 do szatni wpadło kilka osób. Z przerażeniem opowiedzieli, co dzieje się na stadionie. W ciągu kilku sekund szatnia zapełniła się dziesiątkami ludzi, obdarci, pokaleczeni, ranni, bez butów, a nawet skarpet. Niektórzy z łzami w oczach. Ktoś powiedział głośno: nie grajmy, proszę. Szatnia Juventusu zamienia się w polowy szpital. Piłkarze oddają swoją odzież rannym. Masażyści przez 2 godziny okazują pierwszą pomoc. 21:40, mecz się zaczyna. Z półtorej godziny opóźnienia. Ktoś zadecydował, że gwizdek sędziego może cofnąć czas. 58 minuta. Platini strzela karnego po faulu na Bońku. 1-0. 39 osób ginie, 32 Włochów, 4 Belgów, 2 Francuzów, 1 mieszkaniec północnej Irlandii. Najmłodsza ofiara, 11 lat. Ponad 600 rannych. Boniek wspomina. Zwyciężyliśmy. Wręczono nam puchar, ale nie zrobiło to na nas wielkiego wrażenia. Kiedy dowiedzieliśmy się o faktycznej liczbie zabitych i rannych, zamiast dumy poczuliśmy przygnębienie i ból. To noc, po której nawet zwycięzca wraca do szatni ciszej. Sport przestaje być bezpiecznym światem. Po Heysel Boniek zmienia barwy, trafia do Romy. Gra do 1988, a potem przychodzi ostatni gwizdek, koniec gry. I tu zaczyna się coś, czego kibic nie widzi. Nagle twój plan dnia przestaje być planem drużyny. Nie ma treningu, nie ma szatni, w której należysz. Zostaje cisza i pytanie. Kim jesteś, jeśli nie jesteś już piłkarzem? Boniek nie ucieka. Od 1990 próbuje być trenerem we Włoszech. Lecce, Bari, San Benedettese, Avellino. To brutalne zderzenie, bo trener nie może wziąć piłki i sam odwrócić mecz. A w 1992 wraca do domu jako selekcjoner reprezentacji Polski. To nie jest powrót w blasku fleszy, to wejście na pole minowe. Reprezentacja żyje na kredycie emocji całego kraju. Jedno potknięcie i masz na sobie nie tylko krytykę, masz gniew.
5 meczów, tyle trwa jego kadencja. W środku tego krótkiego okresu przychodzi wynik, który w polskiej piłce zostaje jak plama. Porażka u siebie z Łotwą 0-1. W takich chwilach stadion nie buczy jak tłum, stadion buczy jak wyrok. Wiara w nazwisko umiera, bo nazwisko nie strzela bramek. Reprezentacja obnaża brutalną prawdę. Wielki zawodnik i skuteczny selekcjoner to dwie różne profesje. Grudzień 1992 roku. Koniec. Szybko, twardo, bez sentymentu.
I wtedy Boniek rozumie. Jeśli chcesz wpływać na polską piłkę, ustawianie drużyny nie wystarczy. Trzeba mieć wpływ na fundamenty, na struktury. Więc wchodzi do gabinetów. Od 1994 zasiada w zarządzie Widzewa, potem Rada Nadzorcza. To nie brzmi romantycznie, to brzmi jak dokumenty, pieczątki, podpisy, ale właśnie o to chodzi. Boniek buduje nowy typ autorytetu. Październik 2012 roku. Zbigniew Boniek zostaje prezesem Polskiego Związku Piłki Nożnej. W tej chwili zmienia się wszystko. Prezes nie strzela bramek, prezes ustawia ramy. PZPN nie jest klubem, to centrum, które spina całe środowisko. Ligi, sędziów, szkolenie, reprezentację sponsorów, relacje z UEFA. Tu każdy ma interes i prezes jest adresatem wszystkich pretensji. Boniek ma nazwisko, które działa jak marka, ma też styl, który działa jak zapalnik. On nie jest prezesem, który chowa się za komunikatami. On lubi mówić, lubi punktować, lubi prowadzić spór, szybko, ostro, bez ozdobników. Od października 2012 do sierpnia 2021 Boniek utrzymuje się na tej pozycji. To samo w sobie jest dowodem siły. W polskiej piłce długie rządy nie biorą się z grzeczności, ale każde słowo, które wypuszcza prezes, ma ciężar decyzji. I właśnie tu zaczynają się problemy. Rok 2015. UEFA nakłada sankcje za rasistowski transparent na meczu Lecha Poznań w Sarajewie. Transparent brzmi „Krew naszej rasy”. To nazwa piosenki neonazistowskiej grupy Konkwista 88. Środowisko jest rozgrzane. I wtedy Boniek, jako prezes PZPN, idzie w otwarty konflikt. Atakuje organizację Nigdy Więcej. Nazywa aktywistów donosicielami, szpiegami. Mówi: pięknie urządziliście się na rasizmie. Jacek Purski, koordynator akcji Wykopmy rasizm ze stadionów, odpowiada: jesteśmy organizacją społeczną, nie mamy dofinansowania z kasy państwowej.
70 lat po wojnie to flaga z hasłem „Krew naszej rasy” powinna być problemem, a nie rzekome donosy. Spór wyrasta poza sport. Nie chodzi już o transparent, chodzi o to, kto ma moralny mandat w futbolu.
2 lata później przychodzi kolejna awantura. 20 marca 2017 roku Boniek wchodzi w dyskusję na Twitterze z Karoliną Hytrek-Prosiecką, dyrektor do spraw komunikacji Ekstraklasy. I pada zdanie, które w Polsce ma ciężar granatu. Bez przesady. Ja, gdy z Piechocińskim rozmawiamy o piłce, to nam baba niepotrzebna. Reakcja jest natychmiastowa. Hope Solo, gwiazda kobiecej piłki z USA, atakuje Bońka publicznie w programie Erika Cantonina Eurosport. Mówi: cóż, Zbigniew, co powiesz na moją nogę w twoich jajach? Może jesteś zbyt wielkim tchórzem, żeby powiedzieć mi to w twarz? Organizacja FAIR, która walczy z dyskryminacją w futbolu, składa skargę do działu dyscyplinarnego UEFA. Kibice kobiecej piłki wywieszają transparent na meczu AKS Zły Warszawa. Boniek to beton, piłka jest kobietą. Prezes federacji używa języka, który wielu odbiera jako pogardliwy. Spór przestaje być o meritum, staje się o granice, o szacunek. To zdanie zostaje z nim na lata, zostaje w archiwach internetu, zostaje w pamięci ludzi. I nagle jego bezkompromisowość zaczyna wyglądać jak zwykła chamowatość. Rok 2021. Boniek wchodzi na europejską scenę, zostaje wiceprezesem UEFA. To świat korytarzy, w których nie słychać dopingu. Każdy gest ma być politycznie bezpieczny. Marzec 2021. Przed meczem Polska-Anglia Boniek mówi otwarcie: jestem absolutnie przeciwko klękaniu. To jest populizm, bo za tym nic nie idzie. Piłkarze czasem klękną, a jakby się niektórych z nich spytać, dlaczego klękają, to nawet by nie wiedzieli. 31 marca, Wembley. Angielscy piłkarze klękają, polscy nie. Zamiast tego wskazują na napis UEFA Respect na rękawach. Polscy kibice gwiżdżą na Anglików, którzy klękają. Jedni biją brawo, wreszcie ktoś nie gra pod publiczkę. Drudzy słyszą brak szacunku dla symbolu, który dla wielu ma znaczenie osobiste. I znów nie ma półtonów, jest konflikt. A potem przychodzi moment, w którym stawka robi się cięższa niż jakikolwiek spór w internecie. Listopad 2022 roku. Lotnisko w Balicach. Jakub T., członek zarządu PZPN, zostaje zatrzymany przez funkcjonariuszy. Leci na mundial do Kataru. Nie doleci. Razem z nim aresztowany zostaje Maciej Sawicki, były sekretarz generalny. Zarzut? Udział w aferze korupcyjnej. Ustawianie przetargów na 600 milionów złotych. Po tym areszcie Boniek przez 2 lata unika oficjalnych wizyt w Polsce. Nie wraca. Obawia się. Marzec 2021. CBA przeprowadza rewizję w siedzibie PZPN. Zabezpieczają dokumenty, prokuratura pracuje.
I wreszcie 2 września 2024 roku. Szczecin. Zachodniopomorski Wydział Zamiejscowy Departamentu do Spraw Przestępczości Zorganizowanej i Korupcji Prokuratury Krajowej. Boniek zostaje przesłuchany w charakterze podejrzanego. Zarzut dotyczy okresu od listopada 2014 do sierpnia 2021. Cały okres jego prezesury. Artykuł 296 paragraf 3 Kodeksu Karnego. Działanie na szkodę PZPN. Kwota przekracza 1 000 000 złotych. Grozi do 10 lat więzienia. Boniek odpowiada po swojemu, ostro, bez uległości. Pisze w mediach społecznościowych. Żadnych zarzutów, tylko wymyślony polityczny zarzucik. Żadnych zabezpieczeń, tylko dzień dobry i do widzenia. PZPN zarobił na tym kontrakcie prawie 20 milionów złotych. 16 września 2024 Boniek otrzymuje dostęp do akt. 2 grudnia dodatkowe przesłuchanie. Boniek odmawia odpowiedzi na pytania prokuratury, odpowiada tylko swojemu adwokatowi. 9 grudnia finalne zapoznanie się z aktami. Boniek i jego obrońca nie stawiają się. 10 grudnia
Adwokat składa wniosek o wyłączenie prokuratorów i umorzenie sprawy. Wniosek zostaje oddalony.
W dzieło wawlecieno 6 ludzi. To nie jest pojedyncza awantura, to system, który teraz bada każdy podpis, każdą umowę, każdą decyzję z lat 2014 do 2021. W takim momencie nikt nie pyta o styl tweetów. Wszystko sprowadza się do pytania, co jest w aktach. To jest historia o cenie. O tym, że charakter, który daje przewagę, bywa też ciężarem. Że człowiek, który nie umie milczeć, trafia w końcu na świat, w którym milczenie jest strategią przetrwania. I że władza w futbolu nie jest nagrodą za karierę, jest osobnym sportem. W młodości system karał Bońka za Okęcie. Protokół zabrał mu półfinał. Władza dała narzędzia, ale wystawiła na rachunek, którego nie wystawia się piłkarzom. A gdy dochodzi do formalnych zarzutów, znika romantyczny filtr legendy. Zostaje chłodny mechanizm, dokumenty, terminy, odpowiedzialność. Zbigniew Boniek. Od buntu na Okęciu przez brązowy medal, Juventus, tragedię Heysel, fotel prezesa, aż po zarzuty prokuratury. Droga człowieka, który nie umiał i nie chciał się kłaniać, który grał na granicy i który teraz płaci za każde przekroczenie tej granicy. Rok 2024. Prokuratura prowadzi śledztwo. Boniek nie przyznaje się do winy. System, z którym walczył całe życie, wreszcie postawił go pod ścianą. Pytanie jest tylko jedno. Ile razy można wygrać wojnę z zasadami, zanim zasady wystawią rachunek? Boniek właśnie poznaje odpowiedź.